Cześć, witajcie, z tej strony Buźka i witam serdecznie wszystkich. E, mamy już gildię. Jak widzicie tutaj na minimapie, to jest nasz środeczek gildii. Ja zaraz wam pokażę, co tutaj mamy. Okej. <clears throat> To co się stało? <clears throat> Jakiś... Mm, po, znaczy ten mód za, za spam. Ym, co mogę powiedzieć? E, ta edycja opiera się głównie na potkach. <clears throat> Słuchajcie, mam trochę zdarty głos, więc musicie mi wybaczyć po prostu. Że schowamy sobie czat. E, generalnie tutaj, jak widzicie, <clears throat> o Jezus, są takie przejścia. Nie wiem, czemu to jest zakoblowane w ogóle. Chyba wszystko się zepsuło tutaj. Są takie przejścia, <clears throat> lawa, woda tak zwane. One po wybuchu T N T też cały czas regenerują, bo po prostu to jest tak z, z Minecrafta, że tak powiem. A nie jest to jakiś dodatek serwerowy jak te stołniarki, bo zobaczcie tutaj. E, normalnie to jest stołniarka, to co tutaj stoi na ziemi i ten blok się regeneruje. Chyba że podczas P V P ktoś kogoś uderzy i wtedy, jeżeli ja bym był podczas P V P i rozkopał taką stołniarkę, to wtedy ona się nie regeneruje i zostaje tutaj taki bloczek jak ten. Mm. Tu widzę, że są przejścia, ale to chyba nie do końca coś tutaj im wyszło. Ym, tak jak chcieli. Tak szczerze. Aha. No cóż. Potyczka z creeperem. <clears throat> Proch się przyda. Eee, muszę się wykoblować teraz w takim wypadku. Nie wiedziałem, że tutaj taką dziurę mamy. <clears throat> Okej. Tutaj jest mój pokoik. On jest, widzicie, zabezpieczony taką stołniareczką, ale podwójną jakby, więc mamy ją na dole i do góry. Tutaj są jakieś tam... <clears throat> O kurczę, tu jest pokój grubego. Gruby ma tutaj itemy na potki, czyli na przykład melony, czy też um, trzcinę cukrową, w którą się przerabia. I tu są ogólnie te potki. Fire Resist, Speed i, i Hilty. Hilty są w sumie najważniejsze. Tu mam jeszcze regenerację mm, i całą masę itemów, które są potrzebne do robienia takich potek. Teraz wam pokażę, o co chodzi z tymi potkami, jak je w ogóle zrobić. Tylko nie wiem, czy będę miał puste butelki. No, ale tu na szczęście mam dwie. Może jeszcze coś znajdziemy.
Tu też jest dużo porobionych tych potek gotowych. Z racji tego, że robiłem je wcześniej, żeby mieć po prostu na jakieś klepy. Mm. Dobrze. Um, tu też mamy dużo potek, jak widzicie. Nie wiem, czy ktoś sobie nie zabrał tutaj. Już trochę? Chyba nie. To jest zamurowane, żeby mi tutaj nikt nie, nie wiedział o tym, żeby nikt nie ukradł, prawda? Ale pokażę wam, o co chodzi. Najpierw bierzemy butelkę pustą taką i nabieramy do niej wody. Powiedzmy z tego źródełka i musimy je włożyć tutaj do takiego statywu. Maksymalnie możemy tutaj włożyć trzy, ja włożę na razie jedną i, i później użyjemy drugiej, żeby wam pokazać właśnie, jak tutaj można zrobić taki potionka. Weźmiemy sobie dwa nether warty, weźmiemy jednego melona i powiedzmy, może zrobimy sobie speeda. Melona będziemy musieli wzmocnić i zrobić rzucanego. Zaraz wam objaśnię właśnie, o co chodzi, tylko muszę tutaj sobie przygotować itemy jakby do, do tego, co będziemy przygotowywać. Nie wiem właśnie, co tutaj z tym speedem zrobić, chyba też będzie wzmocniony i może też go zrobimy nawet rzucanego. Um, dobra. Więc idziemy do naszego stołu. Może w tym stole będziemy przygotowywać jedną rzecz, a w tym drugim drugą. Więc położymy sobie tutaj. Najpierw dodajemy nether warta. To jest taki, jak jakbyście robili sobie na przykład ciasto. I to jest taki pierwszy składnik, który dodajemy do tego ciasta, żeby stworzyć mu taką podstawę, wedle której później będziemy właśnie dodawać kolejne składniki i robić z niego na przykład dobre, dobry jabłecznik, o powiedzmy. Zobaczymy, to się muszą przerobić. O, i teraz jak widzicie, o, tu już przeszło. Mamy taką awkward po, po, potion. Tutaj tak samo. I teraz dodajemy drugi składnik, czyli w tym przypadku dodajemy złotego melona, czyli to jest, zresztą pokażę nawet, jak się go robi. I tutaj mamy sugar. Jeżeli chodzi o sugar, czyli cukier, żeby go zrobić, bierzemy jedną trzcinę cukrową i przerabiamy ją po prostu jak cuk na cukier. W ten sposób. Um, a żeby zrobić właśnie... O, tam ktoś kogoś zabił. A żeby zrobić złotego melona, to bierzemy sobie właśnie melona, rozbijamy i musimy mieć złoto jeszcze.
Tutaj mamy na przykład bloki złota, gdzieś jeszcze crafting. Ok, i teraz chyba się robiło samorodki i teraz tak się to chyba działało, tak? O, i w ten sposób mamy jednego złotego melona, więc możemy po prostu złoto przerobić. Wtedy sobie robić te złote melony w ten sposób. Jest to dosyć fajne. Wydaje mi się, że całkiem ciekawy crafting. Hmm. Dobra. Instant heal, a to mamy speeda. I teraz jeżeli chcemy wzmocnić, wzmocnić ten efekt, wybaczcie za takie jakieś dziwne dźwięki, ale ktoś mi tutaj napisał. Dodajemy glowstone dust. Czyli po prostu e, wzmocnimy ten efekt i będzie właśnie instant heal dwójeczka, czyli będzie dawał nam więcej życia przy jego użyciu. Tutaj w tym przypadku też to spróbujemy wzmocnić, żeby był speed dwa. Hmm. I zaraz zobaczycie, co, co będzie z tym dalej, bo te, te potki, jakby z takim, nie wiem, jakby to nazwać, e, je można rzucać, zobaczcie. Je rzucamy i one da, dają życie, więc jak się bijemy z kimś, powiedzmy bijemy się, bijemy się i pobiegniemy, rzucimy sobie taką potkę, to ona nam y, te serduszka na dole odnowi. I tutaj widzicie, mamy Instant Heal dwa i on daje dużo więcej niż Instant Heal jeden. I tutaj mamy Speeda dwa, czyli będziemy mogli po prostu bardzo szybko biegać w ciągu tych dwóch minut i po tych dwóch minutach on się kończy. I teraz ja, po minucie, minucie trzydzieści. A jeżeli chodzi o Instant Heala, to, to on jest taki jednorazowy, czyli rzucamy go, on nam y, od razu dodaje ileś tam serc i po prostu tyle. I musimy kilka wrzucić na przykład, żeby sobie całe H P zregenerować. Mm. I teraz jak dodamy do tego y, proszek gunpowder tak zwany, to wtedy właśnie spowodujemy to, bo e, ta potka, która tutaj jest, czyli mam tutaj taką też przykładową, to jest na przykład Instant Heal jeden, możemy go wypić. Ale to nie sprawi, że będzie on mm, jakby... Nie, tego nie chcemy. Bo możemy go wyrzucić. Ale to nie, nie, nie sprawi, że osłabi efekt, jeżeli będzie to właśnie potka rzucana. A w przypadku speeda, zobaczcie. E, dodaliśmy mu efekt, że jest rzucany, że możemy go rzucić i wtedy jakby aktywujemy ten efekt, ale on stracił trochę czasu. No, stracił dwadzieścia trzy, tak? dwadzieścia trzy sekundy stracił. Hmm, ale to jest jeszcze, tu, tutaj jest też jedna pewna taka kwestia, że na przykład jeżeli rzucimy speeda, to ten speed będzie działał yy, na osoby, które są obok też.
Tu ktoś był chyba, tak mi się wydawało. Już mo- mogłem się mylić, prawda? Nie wiem, co się tam dzieje. Hmm. W każdym bądź razie idziemy do swojego pokoju. Teraz rzucę tego speeda i zobaczymy, jak on właśnie działa. Rozkopiemy, rzucam speeda, uwaga. Widzicie, dostałem tutaj speeda i mogę strasznie szybko biegać. O wiele szybciej niż normalnie, zmniej, znaczy nasze pole widzenia jakby też się tak modyfikuje lekko, że widzimy takim, pod takim dziwnym kątem większym troszeczkę, ale jest to w zupełności normalne. Kolejną potką jest na przykład Fire Resistance, więc ja wam pokażę, o co chodzi w, w tym. Wykopiemy tu może małą dziurkę. Okej. I wylewam lawę i wskakuję do lawy. Jak widzicie, palę się. I teraz wam pokażę, o. Palę się, widzicie moje serca, które ubywają. I rzucam nagle sobie, wychodzę z tego i rzucam sobie potkę. Widzicie, rzuciłem dwie potki i mam praktycznie pełne H P. A teraz dla przykładu pijemy potkę Fire Resistance i wchodzę do lawy. Jak widzicie, jestem odporny na ogień. Więc to jest bardzo fajne. <clears throat> No. I to jest bardzo fajne. Coś nowego, bo cały czas się gra właśnie na te koksy. <clears throat> A tu jeden z serwerów, jeden z tych największych serwerów zdecydował właściwie <clears throat> przez głosowanie graczy, że zmienią to i będzie właśnie w ten sposób to się odbywało, że będą właśnie potki. Więc inicjatywa ciekawa, zobaczymy tylko, jak długo będą ludzie grać, bo to jest chyba najważniejsze, bo jeżeli no, nie będą grać ludzie, no to nikt nie będzie grał tak naprawdę. I, i zobaczymy. Ja sobie tutaj przyszykuję jakiś ekwipunek do bitwy i może się gdzieś wybierzemy. Czy czegoś mi jeszcze brakuje? No cóż, nie wiem. Jakąś perłę ewentualnie. Ale jedną bym chciał. Hmm. Powiem wam, że generalnie zbliżamy się do przerwy krótkiej na reklamę i po przerwie zapraszam was na dalszą część tego jakże wspaniałego filmu. Także do zobaczenia za chwilę. Ja się z wami żegnam na moment i cześć. Czekajcie tylko. Witajcie po przerwie. Mm. Idziemy się bić.
Wpisuję komendę gdom i właśnie mnie przeteleportuje do góry. Mamy wypitego Fire Resista, zobaczymy, może jeszcze Speeda się wypije. Jeżeli ktoś tutaj będzie. No to już widzę, ktoś się tu skopał, także się nie zregeneruje. Świetnie. No i to jest też wada tego naszego kuboida, że on tak nie do końca działa, jak powinien. Tak szczerze. <clears throat> Tak się dziwnie z niego wyskakuje strasznie. Tu jest, widzicie, mój Ender Chest, nic tam nie było ciekawego. Ja tutaj może się przebiegnę zobaczyć. trzysta trzy gildia. Czemu on mnie odknokowuje od gildii? O kurczę, te potki naprawdę nic nie dają. Kurde. Zobaczymy, to dziwna sytuacja tutaj Nice nam pomaga poniekąd. Martwe czanki lekkie. Dobra, wypiję speeda, słuchajcie. Więc może go podgonimy trochę. Aha, w plecy. Gildia trzysta trzy. Dobra, nie chcemy się bić, ich jest dwóch. A jednak na potkach to dostaniemy w ciry. A pobawimy się pod gildią może z nimi. Chodźcie, chodźcie. Kurczę. Mam trochę lagi na tym komputerze. Widzicie, nie trafiłem potki. Ile mam speeda? Jeszcze dwadzieścia siedem sekund.
Dobra, on sobie rzuci chyba. Mm, niestety coś, coś jest nie tak z tymi potkami, tak szczerze. Ponieważ wcześniej dawały one o wiele więcej, a teraz coś jest chyba zmienione. O wiele mniej serc właśnie regenerują niż, niż to było wcześniej, więc coś, coś, coś jest nie tak, tylko pytanie brzmi co? Oczywiście, jeżeli nie traficie na przykład <clears throat> potką, to ona odda wam mniej H P, ale nie wiem. Może ja jestem po prostu słaby. Dobra, zaraz nam się skończy Fire Resistance, więc w sumie sobie wypijemy. Weźmiemy też sobie jakiegoś speeda tutaj, bo go też wychlapiamy od razu. Jeszcze jakąś Fire Resistkę by się przydało. Dodatkową. Włożę może do Endera trochę tych potek na heala. Wtedy w razie czego będę mógł wyciągnąć. To jest dobry plan. Po raz kolejny idziemy na Giedoma i zobaczymy, co tutaj wyniknie z tego, czy ktoś tutaj jeszcze jest, czy też już nie. Gdzie oni są? Czy ich są, czy nie ma ich? W sumie niepotrzebnie wypiłem tą regenerację. O! Są przeciwnicy z Minecraft. Ale mam straszne lagi.
Dobra, już tutaj we dwóch mnie biją? No tak. Dobra. Nie wiem, czy jest sens się bić z nimi. Skoro oni i tak... Dobra, wiem co zrobię. No i co? Tu już nie wskoczą, bo się boją. Nawet nie mogę podczas P V P <clears throat> otwierać tego Ender Chesta, w którym mam potki. Widzicie, po raz kolejny muszę iść tam po, po, po potki, bo mi się skończyły. Ale jest tu jedna fajna opcja, którą muszę wykorzystać mm, dla rank youtuber czy też streamer. Yy, są te. Jest taka opcja, że mogę zakrywać swoje niki. Dużo osób tam e, zauważyłem, że próbuje mnie zabić tak po prostu, żeby po prostu mi dokopać, bo mnie nie lubią. Albo że, żeby mieć jakiś tam, nie wiem, że się poszczycić tym, że właśnie zabiło się kogoś. Bardziej znanego od nich w sumie. I myślę, że zrobimy coś takiego, jak, <clears throat> że użyjemy tej komendy. Incognito. Teraz mój nick jest zmieniony na jakieś Andre coś tam. To jest fajne, bo teraz nikt nie wie tak naprawdę, jak się nazywam. I mogę na spokojnie wyjść. No i będzie spoko, myślę. Tylko straszne lagi mam coś. Nie wiem dlaczego tak jest, że mam taki zlagowany obraz i strasznie słabo mi się na tym gra. Może dam więcej F P S-ów, ale nie wiem. Dobra, gdzie oni byli? W tamtą stronę chyba.
<clears throat> O, panowie, panowie. Ja nie mam mięska. Perła, perła. Czy wskoczą? Boją się wskoczyć. No już ich nie ma. Kurde, znowu wypiłem potki. Kurde, no. No tam jest dwóch, no ja nie chcę się z dwoma bić, tak szczerze. Mogę się z nimi chwilę poklepać i im odpuścić, bo... No we dwóch mnie biją, no. Hm. Taka klepa jest z nimi. O kurde. Rzucili mi poisona. Miałem serce na zielono, tak, bo... Ten... No. Poison jest taki, że on zatruwa wasz, jakby, waszą postać i wtedy nie regeneruje, <clears throat> znaczy dostajecie damage i wam schodzą serduszka. Czy po prostu bije was taka niewidzialna siła jakby. I, i to, to jest, to jest straszne. Dobra, słuchajcie, zbliżam się do końca tego odcinka. Nic, nic nie udało nam się dzisiaj zrobić, poza tym, że wprowadziłem, mam nadzieję, was trochę w świat potek. Mm, cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!